Tak, tak gwiazda wygląda. Te silosy.
Halo, halo. <laughs> Witam was w kolejnym odcinku. <laughs> Daj mi posłuchać. <laughs> E, dzisiaj budzimy Novus.
Okej. Hubert, yy, dam ci posłuchać. Masz, posłuchaj sobie tego.
Nie, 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 nie chcę słuchać. Nie, Domi. Nie. Dzisiaj budzimy sobie Novus. Tak, Domi, zgadzasz się z tą, z tym?
Tak, czekaj, muszę coś zrobić.
Nie, nie musisz.
To będzie cringe'owe strasznie.
Dobra, ja sobie miniaturkę zrobię.
To jest dwudziesta dwa trzydzieści dwa. No.
Pyk. No i dobrze. Możemy lądować. Tylko gdzie to było? O tu. I cyk, nie to to.
Wiesz, jak się budzi Novus profesjonalnie, czy nie?
Oj, oj. O.
Tak się budzi Novus.
Już? Dobrze.
Nie, stary, jak ja słyszę ten dźwięk, aż mi ściska od środka nie raz. Po prostu mam takie... Weź to ode mnie. E, to już nigdy nie byłem z tobą.
No nie byłeś.
Że ja chyba w ogóle nigdy nie byłem, poczekaj. Mapę sobie zrobię.
Na Novus nie byłeś. Nigdy nie byłeś na Novus, Domi. Dokładnie.
Cioch i cioch. Dobra, lecimy.
Ojejku, teraz będą takie ścinki.
To już odpiąłem, pomóż.
Domi, możesz przestać.
Nie, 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 nie martw się.
Ach, dobrze. Szybko musimy zrobić jeszcze...
Ile jest
Co musimy jeszcze zrobić? Musimy zrobić szybko duży...
Czemu w takim kanionie mieszkasz, Hubert? Nie, nie mogłeś sobie jakąś willę wynająć?
Nie. Yy, o, R T G. Rozpakuję tutaj, żeby szybciej było. Proszę mnie tutaj pracować. Silikon jest do przebudzenia. Tak, Domi? Wiem, że ty nie wiesz nawet, co jest potrzebne.
Ja się nie znam. Ja się nie znam.
<laughs>
Dobra, łapa, nie.
Ale... No.
No Bungie! Czy są tutaj w ogóle jakieś rośliny, czy nie?
Co ty robisz, Domi? Co ty robisz?
Czemu to jest tak rozwalony teren? Halo, mamy!
No tutaj jest tak ten zdupiony, no wiesz.
Dobra, yy... Kocham mój telefon.
<laughs> Właśnie tak się zdziwiłem. Gdzie ty jesteś, Domi?
On potrafi, on naprawdę potrafi z płaskiej powierzchni spaść.
Tu. Wow, Domi.
Czekaj.
Wcale tutaj nie masz platformy, do, po której możesz przejść do góry.
Ja znam, ja mam swoje sposoby, nie znasz się.
Dobrze, dobrze. Rozumiem.
<laughs>
Co za ruda?
Dawaj szybko. Coś chcesz jeszcze ciekawego powiedzieć przed ten wyruszeniem w drogę?
Yy, tak, nie mam tego. Nie mam jetpacka, cóż walić. Gdzie, gdzie są ten?
Jak to nie masz?
Gdzie jest... Yy, nie mam hydrożyny, ale walić to. Gdzie jest... Yy, jak, jak się nazywa? Yy, są tu jakieś rośliny, czy nie? Czy nie warto szukać?
Mm. Nie, nie ma. Raczej.
Mam język!
No to język no to standardowa rzecz przecież.
Nie znasz się.
Dobrze. Tylko proszę mi nie robić go tam przed wejściem znowu. No, mamy baterię tutaj, silos z bateriami, bo nie mamy, nie, nie odblokowywałem jeszcze tej, tej, tamtej.
Hmm.
Nie da mi.
Myślisz, że ja wiem, co ty mówisz?
Oj.
Sorry, ja ledwo też co kumam ten. Co w tej grze chodzi.
Mam zbyt trudny język, tak? Rozumiem. <laughs> Dobra, chodź tutaj do mi, do łazika.
No właśnie, Hubert, i po to biorę język, żeby ci go w domu wsadzić, żebyś miał łatwiej w życiu. Poznaniu nowych ludzi i dogadywaniu się. Nie, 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 przepraszam.
Okej, okej.
Dobra, dobra.
Idziesz do mi tutaj?
Przepraszam się, czy, czy zbudowałem. E, tak, tylko muszę biec jak, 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 jak jakiś plebs.
Widzisz. <laughs> Nie jest podłączony chyba kabelki. To się nie ten...
Tak, najwyżej później podepniemy.
O!
Co jest?
Misja, bo ten... Misja była. Dobrze, dawaj do mi. Dawaj, wsadzaj końcówkę.
I pyk, cyk, myk. A. E, pyk, cyk, myk teraz.
No wsadzaj. Dobrze. Haha, jestem wyżej od ciebie.
O, tak szybko to leci, halo.
No szybko, bo to baterie tutaj są.
Ech, czekaj.
A, nie jesteś tak wysoko jak ja. Ha, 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 ha. <laughs>
Ten ranking zobacz lepiej, a nie. No nie, tam nie skoczę. Dobra, czekaj, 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 czekaj. Jestem wyżej.
Domi ma problemy.
A nie. Jestem wyżej. Ale z tobą.
Jestem wyżej. <laughs>
Co ty na Hubert, Hubert łatwy jesteś naprawdę.
Okej. No, podczep. No, no mi! Zostawisz to. Podczep to.
Ej, to, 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 to są tylko te dwie? To tylko dwie te?
Domi! Przestań złapać świder.
Tam podczepić. A.
Ja go nie trzymam.
No to uspokój się. No bez niego nie pojedziemy do mi.
Co jest? Czemu ja nie macham? Ja nie mogę machać, co jest?
No to weź, za, weź go jakby zaznacz, jakby kliknij.
Nie mogę go puścić!
Spróbuj kliknąć, machnąć, nie wiem.
Spamie, ja go nie mogę puścić, no odczep się, frajerze.
No Domi, po co, po co otwierałeś ten kamień, kiedy trzymałeś ten?
O, no kurde. <laughs> To jest drugie.
Poczekaj, co, coś, coś niepotrzebnego.
O, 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 o. No, daj, zbieramy.
Chodź, masz coś złożony. Podnieś ten złożony zamiast tego.
Jakie złożone?
Masz.
Ja już mam fulla.
Już odłożyłeś to? A.
No.
No to chodź. Ach, ten Domi, same z nim tylko problemy. <laughs>
Ach, ten Hubert nauczyłby się wreszcie grać, a, ale... Marzyć wolno.
Hmm, hmm, hmm.
Słuchaj tu nie.
Pip, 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 pip.
Hubert, aż ty możesz? Błagam.
Poczekaj, ja muszę tutaj zmienić przyrządy, które ten będziemy teraz używali.
Proszę.
Przepraszam, prze, przepraszam. Przepraszam za te ścinki. Ale no niestety.
A to wszystko przez Huberta oczywiście.
Tak. To wszystko moja wina.
Masz tu prezent.
Ich. Zostaw, nie wtykaj mi tego do ekwipunku. Chodź do mnie, siadaj. Na siedzenie.
Nie wiem, co ja trzymam. Co jest? Coś buguje teraz.
Chodź.
O, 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 dobra. Zium.
Siadłeś? Ojej, dobra. No to co do mi? Chyba tutaj możemy. To jest cienka planeta, więc będzie łatwo.
Tak. Kończymy odcinek.
<laughs>
Dobra, to tam kopa ja sobie podepnę szybko ten.
Oj, ojejku.
Będzie świadkami tego, jak podpinam e, <laughs> keyboard. Jest. A, Jezu, to
O, żelazo.
żelazo.
Ale mam... Serio, jak, jakie mam lagi.
Dobra. Już, jestem.
Ojejku, jejku. Dobrze, jedziemy dalej. O, lit już jest na tym poziomie. No to jesteśmy bardzo już nisko planety Domi. Niepotrzebny nam jest lit na razie.
Nie potrzebuję nic, nie potrzebuję. Dobra, nieważne, nieważne. E, nie, nie był tematu jednak.
Dami, dami. O, dami. Domi. Widzisz, co to jest?
Zapomniałem, że nie mam tego.
<laughs> Jetpacka?
No, ej, co to jest? Czemu to, jak tu... A, bo to jest to, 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 dobra, Jezu, ja już się przestraszyłem w momencie.
No właśnie się tak też zdziwiłem, nie?
Patrz, co jest tutaj.
Miałem odstawić tam, no właśnie. Tak nie wiedziałem, gdzie jest... Gdzie mogę to odstawić.
Patrz, to jest węgiel. Jesteśmy bogaci. A, nie mnie. Się jeszcze zakopał.
Tak? A może jeszcze niżej.
Patrz tu.
<gasps> Ojejku! <laughs> Patrz, ile tych rzeczy jest zakopanych.
E, idziemy po niszczarkę. Ej, chodź tu. Mam tu odblokowane te, te do bajtów różne. Ej, daj po niszczarkę, się tutaj wrócimy później.
O nie, znowu natleniacza nie zrobiłem. Domi, widzisz. To wszystko twoja wina.
Tak to z tobą, Hubert, jest. Widzisz, Hubert.
Chodź, Domi. Zlatujemy w dół. Mamy wszystko, mamy wszystko.
Powodzenia.
Ojeju.
Ej, nie wiem, jetpacka, pamiętaj.
Chodź, Domi. Gdzie ty jesteś?
Dobra, co to? Za, za tobą przy statku. A! Dobra, nie wiem, się boję tych, tych takich, tych.
Chodź, kopaj ze mną.
Pomogę. Co z tego, że w ogóle nie kopię nic.
Ej, nie, to coś...
A na kopię nieważne.
Jakieś dziwne to jest. Zbyt głębokie.
Dobra. Pierwszy będę.
Okej. Nie wiem, ja to teraz...
Ej, ja spadam!
No to i tak nie dostaniesz obrażeń raczej. A jeśli tak, to masz leciutki problemik.
Raczej. Ty masz pecha.
To masz uno problemo.
Zginąłem.
Czemu spadasz? Hm.
Nie no, żartuję, że... Aż takim sobie nie jestem, bez przesady. Nie wiem, musimy więcej nagrywać jakichś specjalnych akcji w Minecrafta, to swoją reputację po Astroneerze podciągnę.
Ja sobie tak o. <laughs> Dobrze, szybko.
To jest jedyny ten...
Tutaj jest przejście, więc tutaj musimy chodzić. <laughs> Jak ciebie tam kręci.
Aaaa! Czemu to mnie w powietrzu wywaliło?
No bo to tak zawsze jest tutaj.
Jest.
Yy, dobrze. Więc tak. Masz pierwszy. Chcesz drugi? <laughs> Czy ty tego nie widzisz?
Nie, ja to, ja tak po prostu nie mam.
Okej, to ty masz jeden. Ja mam drugi.
Yy, dawaj.
Ja chcę odpalić, proszę, pomogę, ja mogę, ja mogę, ja mogę, ja mogę, ja mogę, ja mogę, ja mogę.
No masz, masz. Kliknij guzik. Dawaj, <laughs> wsadź.
Aaaa. Y.
Oby ci się to nie zbagowało. A, dobra. Myślałem, że ci się zbagowało.
Poszło.
Wow.
Patrzcie, wędkę to zaraz będzie chyba grany.
A, ty dobry jesteś. Dobrze. Mamy... O! No więc jest...
O, bajty.
O! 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 Ile rzeczy. Dawaj na satelitę.
Dobra. Proszę, czekaj. Nie, a. No śmieszne.
O nie, teraz... A nie, w sumie to jest księżyc, więc będzie łatwo na niego trafić.
Chciałem powiedzieć, dawaj skiny zmieniamy teraz.
O, teraz ile misji?
Coś tam jest, ukończone.
Ile misji teraz, kurde.
Po drugiej stronie lustra.
E, dobrze, który to jest?
Satysfakcja z tego.
To jest... Chyba ten. Ło, zgadłem. Dobrze. No mi chcesz tutaj zmienić tego skina?
E, no, dawaj tu.
No nie. Dobra, szybko przebyłem przez te, te, może nikt się nie skapnie. <laughs> W ogóle te, teraz, teraz można, teraz, teraz można, z, możecie zobaczyć, jak w ogóle wygląda teraz po tej nowej aktualizacji te, te.
Ty niki widać, czy jak?
Ej, jaki kombinezon tutaj jest, dostaliśmy?
Mm, mi się wydaje, że to nie jest kombinezon coś innego.
Kurczę, tutaj nie widać gwiazdki, co dostaliśmy. Przy czym? Przy, no. <laughs> Sylwa, Glacio, Now, o, Novus, Novus.
Słabe. E, kolor jest.
Tak, kolor to jest na pewno. Może go zaznaczę i odznaczę. Teraz mój jesienny. Jakiś jeszcze coś?
O, jest fajny ten. Ła, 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 moje oczy.
Jakiś nowy taniec? Nowy taniec, nowy taniec może? Ja nie mam jednego tańca tylko, to czyli jakiś taniec ten...
O, jest hełm z Novusu.
O, Astro Style!
E, kombinezon.
Astro Style dostaliśmy. <laughs> Za nie może. Kombinezon nowy? A który to jest kombinezon? Był kombinezon.
Mhm.
Ale który to?
E, w sensie hełmy, hełmy, hełmy.
Hełm. A faktycznie. Dobra, widzę. E, taki różowy. Nie wiem, ale sobie założę, bo różowy jest lepszy w sumie. To, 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 no.
Szczerze, który jest ta emotka nowa?
E, te Astro Style. Chyba. Tak ci powiem. Że to jest nowe. Dobrze.
No faktycznie. Sobie zapiszę.
Dobrze, moja postać odrobowa Polka. Ast o, Astro Style. Ty, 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 ty. Dobrze. A, no tak, to się nie da latać. <laughs> Domi, chodź, wracamy się. <laughs> Czy co? Kurde, szybko nam, no tak.
Gdzie jest ta kostka?
Tam jest. Szybko nam zleciało. <laughs> Nie?
Trzeba coś dłużej nagrać, coś muszę jeszcze porobić.
No.
Wiesz, reklamy, do dziesięciu minut przynajmniej.
P, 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 P. Nie wiem, wrócę się tutaj.
Które to będzie?
I sobie oznaczymy może po prostu tym. I przy okazji zobaczymy, czy...
Które to będzie?
No to jest księżyc. Mała kulka to jest. To jest Novus, więc...
Okej.
Yy, yy, oznaczmy sobie, że to jest Novus. Nie do mi.
Jakim cudem się tepnąłem satelit na satelitę? <laughs> Wytłumacz mi to.
Jak ty to zrobiłeś? O, to jest ny.
<laughs> Nie wiem właśnie.
Domi, masz oznaczenie. O, brawo, tepnąłeś się dobrze. <laughs> Widzisz? Domi, masz oznaczenie, że to jest Novus. O. <laughs> Domi, dobrze się czujesz? <laughs>
E, a co się dzieje?
Zobacz to na filmie. <laughs>
No nie, muszę cały tydzień na, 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 na to czekać. Serio, Hubert.
Jaki cały tydzień.
Gdzie ty jesteś? Przecież dzisiaj jest niedziela, no co ty?
<laughs> Tak. Gdyby ci się chciało takie zapasy nagrywać.
<laughs> Szczerze, raz Minecrafta mogę nagrać, jednego dnia z parę odcinków, ale z Astroneera to mówię, przekładanie płyt mi już tutaj dobija.
Mm, dobra, chodź tu. Jesteś? Biegniesz?
Bo ja, bo ja wiem, gdzie jest wyjście, szukam go właśnie.
No, szukaj tego mostu takiego. Po prostu. I szukaj dziury w tym, tym. Oj! Ojejku, ale się <laughs> jeszcze wydarłem tak.
To jest Astroneer, trzy czwarte mapy, to, to są dziury, chłopie.
Ale tam ma, wybudowałem specjalny most do tego, żebyś się ty nie zgubił, Domi. Domi co zrobił? Się zgubił.
Żebym się ja nie zgubił? Ty się, ty się przecież zawsze gubisz.
Mhm. <laughs>
O, nie mogę potem, <laughs> nie mogę potem czymś wejść, halo.
Dobra, Domi, weź się przeteleportuj po prostu do tego, do teleporta.
To jest kurwa ściana. O, o, nie, nie, cicho. Astroneer racja, no.
Idź się przeteleportuj, ja wyjadę na górę.
Thank you.
W ogóle tutaj nie trzeba było żadnych zakrętów robić. Nudna.
Prosty tunel.
Nudna ta przygoda była <laughs> z Novusem.
Ej, to są tylko dwa te. To są tylko dwa te ciemne węzły. Dawaj, odblokowujemy dzisiejszy drugi.
Jakie dwa?
To są tylko dwa węzły. Ciemne węzły.
No jak to? Niemożliwe. Przecież ja widziałem normalnie.
No, ja mam tylko dwa.
Serio? No to poczekaj, zoba- zobaczę, jak się będziemy teleportować.
No. Czekaj, ja poszukam, poszukam zaraz, bo jeszcze już tam na górę.
No okej. Nie, to on jest po prostu po drugiej stronie mapy, jakby. Wiesz, o co chodzi.
Ej, ale to by było widać, bo ten ciemny węzeł też jest po takiej trochę drugiej stronie i to widać, jak się dotyka.
Jak się dotyka? Dobrze.
A tamtych nie widać. Zresztą jak się najeżdża tym kursorem, widać, jest tylko ten, jest jasny węzeł jako yy, jądro, pierwotny węzeł i ciemny węzeł.
O.
I tu też będzie pierwotny węzeł.
Aha.
Jakby ktoś nie wiedział oczywiście, bo to nie jest tak, że... No.
Pierwotny węzeł to jest ten, w którym jesteś, nie? Po prostu.
Yy, tak.
Yy, żelazo, czy amelenium.
Czy mogę? Ale... A ty już w barze?
Amelenium. Ta jestem. Przepalam sobie. No ogólnie jak ten ktoś by się pytał, co to jest za złożony taki dziwny, to no to, to ten z buga tego, co z jednej aktualizacji było. Jeżeli nie mam sokowirówki? A mam. Okej. Wirówko. Ojejku, nie mam co to.
Czemu ta rakieta w ogóle lewituje?
Glina.
Halo, co jest?
Co lewituje?
Rakieta. Patrz.
E, bo ona ma lądowisko ścięte do dołu. No no, dlatego lewituje.
Hmm?
No, tutaj była górka wtedy, wcześniej. I dlatego.
A, no, okej. Ej, mamy tutaj to, ten, mam, mam tutaj tą koparkę, znaczy tę ramię.
Wszystko jasne, dom. Nie.
Kurde. A dawaj poszukamy tego drugiego węzła na szybkości.
Mm, ja bym to takie rzeczy zostawił na live, tak ci powiem, dom.
A to będzie dłuższy, ciekawy odcinek, pamiętaj, więc więcej kontentu, więcej reklam, więcej sponsorów.
Reklam. Jakich reklam tutaj potrzebujesz? A mi czy ty mi to zabrałeś? Nie, dobra, nie. Masz szczęście. <laughs>
Co dokładnie, bo ci dużo rzeczy zabieram.
mm, nie, nawet ciebie tutaj nie ma, więc może odłóżmy sobie.
Już mnie nie ma, ale wcześniej byłem.
No wiem. O, jakby lekko mniej tego laga jest tutaj. <laughs> Dobrze, dawaj szybko natleniacz. O, w bazie mamy tamtej na Sylwię natleniacz. Oj. Aj, te wszystkie krzaczki, które... O, ten bug to jest na serio. Zmora. Ami, gdzie jesteś?
No powierzchni zbieram rzeczy.
Okej, to już się kieruj do tego... Tego... To jest węzeł? No masz, w sumie tak to się nazywa, nie? Tak w tym, tym. Do tego teleportu.
Dobra, mam nasiono.
W ogóle to jest w dziennik misji. I jak to się nazywa? Nagrody to nie. Ale, a nie, w sumie coś, coś tam jest. Zbadaj nie, nie zidentyfi-, nie, to nie to. Eee. Chodź tutaj do mi. Szybko. Szybko. Gdzie jesteś? O, ty aż tam. A ty masz tam tlen w ogóle?
Mam ten, ten zbiornik, który się skończył właśnie.
Faktycznie są tylko dwie. Ja widziałem chyba nawet, może cztery widziałem? Nie wiem, już idziesz tutaj?
Może zmienili w ostatniej.
Dobra, to ja już lecę do jądra.
A ja jestem przy tej gruzie jakiejś.
No widzę, widzę, widzę. Widziałem w sensie. <laughs>
To nawet jeszcze szybko pakujemy dzisiaj nawet. Albo możemy na odcinku, żeby po prostu już mieć tą całą planetę z głowy.
Ale co?
Po prostu jest trofeum, żeby pakować wszystkie te, w sensie wszystkie na całym świecie, te takie te, te toszki.
No tak, no jest takie osiągnięcie przecież. Nie pamiętasz?
No tak, no i dlatego ja bym już powoli od Novusa całego zaczął.
Mhm. Nie wiem. W sumie możesz się nie teleportować, bo <laughs> już się teleportuję z powrotem.
Okej.
Chyba nawet tego nie zrobiłeś, więc... <laughs> To jest tylko ten problem, wiesz jaki jest problem z tym, żeby zlokalizować gdzie jest... Oj, jak nie laguje! O, Domi! <laughs> Jakie szczęście.
Mam prezent.
O, i już zaczyna klatkować. To przez te obiekty, które tutaj latają pewnie. Nie, Domi?
To wszystko przez te serwery w Minecraft.
Wszystko przez to, nie? Dobrze, gdzie jest ten...
Wszystko przez te chipsy, dzieciaki i tego psa. Ty.
Grrr. <laughs>
Nie wiem, kto oglądał w dzieciństwie, ten wie, o co chodzi.
No ja bym nie uwierzył komuś, że...
Oglądałeś Hubert, czy nie?
Gdyby ktoś nie oglądał. <laughs> Bym nie uwierzył. Ale dobra. <laughs>
Konrad oglądał... A nie. Nie, no, później się go spytałem, bo ciekawy jestem.
Mhm.
Konrad to dziwny człowiek. Nie mógł tego nie oglądać. A nie, nie ma bata, w sensie... Każdy ma przynajmniej dziesięć lat to oglądał, bo to bajka też to stara.
Dobra. To teraz Domi chyba musimy po prostu lecieć prosto, jak w mordę strzelił. <laughs> I myślę, że to będzie timelapse tego, jak będziemy jechali chyba, nie Domi? Czy nie? Nie, no chyba tak.
E, tak, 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 oczywiście.
Tak, dobrze. To zaczynamy timelapse.
Dobrze, więc jesteśmy ten i Domi możesz kolejną końcówkę przyczepiać.
A ty, ty, ty możesz podjechać, tak jakby.
<gasps> Droga. Dobrze, proszę.
O, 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 o.
O, Domi kliknął. Dobrze, drugie otwieranko.
I kto jest wyżej? A, A, S, S, S. Dobra.
<laughs> I kto jest wyżej? Ho, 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 S, S. <laughs> No i co Domi teraz? Żeby ci się tam paliwo nie skończyło tylko.
Szum, szum, wrum, wrum.
Mm, będziemy musieli tylko zapamiętać, który, który ten, ten jest, yy, który. Ej. <gasps> Prawie bym zginął jeszcze. Czemu to?
Ten po lewej jest nasz.
Domi.
Ten po lewej jest nasz.
Domi.
Baterii nie wziąłeś, Jezu, Hubert myśliciel.
Tak. Zobaczymy się, kiedy będę miał baterię.
Dobra, patrz. Nie, nie. Uratowałem nas. Czekaj, to nie to. Gdzie ja to mam? Patrz, uratowałem nas, S. Nie ma za co.
<laughs> No to patrzę do tamtego drugiego. Nie no, zobaczymy się, kiedy będzie przyniosę baterię. Przywiozę. Dobrze, jesteśmy.
Nie, wychodzę, już nie mogę, sorry.
Jesteśmy już.
I tu jest wiatraczek! Stary, my mogliśmy to zrobić, patrz.
Na, na słonecznym i wiatraczku.
Tu jest wiatrak, to się kręci. A spróbujmy przez tego...
Wtyczka i klik. Oby, bo wzięli, wzięliśmy trzy baterie, a nie cztery. Oby wystarczyło.
Pamiętaj, że zawsze to jest słoneczny i ten. I patrz teraz, jak to szybko leci.
No to podłącz to. Podłączyłeś to?
Mhm, patrz, to leci.
No.
Ja wolę, to zadupia. Na tych dwóch tylko.
Wow. No, ty, no tylko tym słonecznym i ten, więc yy, tutaj... Poczekaj, muszę uciąć, uciąć idealnie.
Nie! Nie, nie, nie puściło.
Idealnie. Patrzcie! Widzicie? To tylko działa, no nawet, patrzcie, ten słoneczny i ten wiatrowy działa bezprzewodowo. Działają one.
<laughs> Bez przewodu. <laughs>
<laughs>
O, o, odpaliło się.
Wow, ale dobre.
S.
Patrz w ogóle na ten wiatrowy.
Jojk. <laughs> A patrz teraz. Grawitacja level hard.
<laughs> Nie no, to, to, to tak normalnie można. A poza tym te takie to mają...
Serio?
No tak... <laughs> Widzisz, one mają takie kolce.
Patrz, to jest patrz.
Widzisz, te kolce tak się po prostu przyczepiają tutaj.
O.
Dobrze, na pamiątkę. <laughs> Pętla. Pętla energii. Dobrze, Domi. Chodź, nie wiem, czy ty się chcesz przeteleportować.
E, no, ja będę pierwszy raz z tobą.
No, super, dobrze.
Posiedzę detektowy. Z
Tym oto yy, naład- naładowaniu tego teleportu.
akcentem otwarcia Novusa.
Tym oto naładowaniem tego teleportu kończymy dzisiaj odcinek. Dzięki za obejrzenie.
Tak.
I cześć!
E, łapeczka w górę, dzwonek, nie, dobra. Screenshot.
<laughs> Cześć, cześć.
Cześć, cześć! <laughs>